Dobra, znowu top 10.
A.
Nie widziałem, nie widziałem.
<laughs> Dobra. Wymień mi top 10 filmów z największymi przychodami na świecie. Według danych.
O ja pierdzielę!
Dane nominalne, nieskorygowane o inflację.
O, dobrze, że dopowiadałem, bo chciałem coś innego dać, ale teraz to już tak. Dobra, dam Titanic.
Mhm, jest, czwórka.
Ej, to będzie w cholerę ciężkie. Nie wiem, to jest ważne pytanie, czy każda część Harry'ego Pottera jest tu osobnie napisana? Czy ja muszę część wymienić Harry'ego Pottera?
No, ciekawostka jest taka, że nie ma Harry'ego Pottera.
Boże, tragedia. Dobra, ja powiem Król Lew z Disneya.
Jest, no, z 2019.
Na którym miejscu?
A, u dziewiąte, to jest dziewiąte.
Dobra, dam, kurde, nie wiem, jak to się po polsku nazywa, Hangover. To jest to Kac Vegas.
Nie.
Ej, powiem Znajdź Nemo.
Nie. Ogólnie bajek, takich stricte bajek to tylko Król Lew, no.
Nie, Stitch nie będzie.
Dziewiątka. Jest tutaj takie uniwersum.
No, Marvel tam będzie dużo.
No.
Co, Iron Man tam będzie?
Iron Man nie.
Dobra, Batman.
Batman nie.
Spider-Man.
No dobra, jest. To jest ten No Way Home z 2021. Siódme miejsce, 1,9 miliarda.
Ej, powiem jeszcze ten Suicide Squad. Jest to może?
Nie, no bardziej połącz, no.
A co, Avengers?
Avengers, no, a które? <laughs>
<laughs> Ja nie oglądam ani jedno, więc ciężko mi powiedzieć, nawet nie wiem, ile tych części jest.
No, tam jest kilka jest Avengers. No to od końca dziesiątka The Avengers z 2012 1,5 miliarda. Infinity War szóstka. Endgame drugie miejsce 2,8.
Dobra, ale wpadłem cały coś nowego. Wpadłem na Avatar.
Tak, top 1 2,9.
Tak, właśnie, to jest pierwsze.
Istota wody?
Mogę ci podpowiedzieć, że trzecie miejsce w sumie wymieniłeś.
Kurde. Avatar i ty coś powiedział z wodnym.
Istota wody.
Istota wody, no druga część Awataru.
Serio?
To jest na trzecim?
Tak.
Co ty gadasz, że Avatar taką kasę robi?
No. <laughs> Jest też stare do nowego, już od starych części do najnowszych części.
Star Wars.
Tak, no, Star Wars. Ósemka jest taka, w sumie nie spodziewałem się, że to jest ósemka.
No i podpowiedź? O co chodzi w tym filmie?
Podpowiedź w ogóle nie związana z żadnym z tych filmów.
Okej.
<laughs> Też ma części.
Hobbit?
Nie.
A to dobry strzał.
Takie trochę z naturą związane.
A z naturą? On jest postapo?
Nie postapo, ale z prehistorią trochę też związane to jest.
A, Jurassic Park.
Tak, no, Jurassic Park.
O lol, ja nie jestem.
No. Ja zaskoczyłem.
Kurde, Jurassic Park, no ma to sens.
Myślałem, że Mad Max jak.
Kurde, no ciekawe, ciekawe, nie pode mnie kategoria, napiszcie w komentarzach, czy byście zgadli wszystko, a my widzimy się następnym razem.
Taki. No. <laughs>